Dziewczyny, wciągnęłyście nas w challenge. Ja pierwsza otwieram swój sejf.
Awesome!
Jak fajnie! Mam mleczny koktajl Snickers. Ale jak ja mam go wypić? Żartujesz sobie? Trzeba tylko otworzyć nakrętkę. Dlaczego na to nie wpadłam? A ja mogę spróbować? Oczywiście, że nie! To mój koktajl, więc ja go będę piła. Poza tym jest bardzo smaczny. O tak! A coś tak pysznego powinnam jeść tylko ja. Zaraz ci pokażę coś pysznego. Skoro koktajl jest tak dobry, to napij się go porządnie, chciwusko. Co ty zrobiłaś? Skończył się, co oznacza, że nie mam teraz nic do picia. To nie fair. Teraz moja kolej na otwarcie sejfu. Ryba? Dlaczego ktoś dostaje koktajl, a ja rybę? Jest taka obrzydliwa i śmierdząca. Trzymaj ją z dala od nas. Pospiesz się i zjadaj to, zanim cały pokój będzie śmierdział. Jeśli zwymiotuję, to będzie wasza wina. Ojej, to obrzydliwe. Nie, nie dam rady zjeść całej ryby. Ale musisz. No dobra. Wow. Chyba zwymiotuję od samego patrzenia. Co za ohyda! Dlaczego kazałyście mi to jeść? Zabierzcie ode mnie to paskudztwo. A ty z czego się śmiejesz? Lepiej się pospiesz i otwórz swój sejf. Zgadzam się, najwyższy czas. I to wszystko? Jeden cukierek Skittles? W takim razie musi być naprawdę dobry. To zwykły cukierek. Dziwne. Ojej! Co się z tobą dzieje? Dziewczyny, chyba mam skittlesową wysypkę. Od dziecka marzyłam, żeby jej dostać. Ale ekstra! Teraz mam na sobie nieskończone ilości słodyczy. Ja też mogę się poczęstować? Oczywiście. Pyszne. Kate, może chcesz? Nie, to wygląda obrzydliwie. Super, to naprawdę jedyna fajna choroba. Kate, no może jednak spróbujesz? Fu, to jest ohydne. Chcę otworzyć sejf jako pierwsza w tej rundzie. Co za niespodzianka. Nigdy wcześniej nie miałam tylu popitów. W dodatku takich niezwykłych. To żelki. Widziałyście kiedyś coś podobnego? Nie bardzo. Chociaż dobrze smakują? Oczywiście są po prostu niewiarygodnie pyszne. Chcę jak najszybciej zjeść każdy popyt. O tak. Są bardzo apetyczne. Myślę, że Kate nie miałaby nic przeciwko, gdybyśmy ugryzły chociaż kawałeczek.
Myślę, że masz rację. Nie ma mowy, nawet nie myślcie o dotykaniu moich smakołyków. To wszystko jest moje. Dobra, sprawdzę, co mnie czeka. O nie, wolałam tego nie wiedzieć. Najbardziej na świecie boję się właśnie robaków. Dlaczego jestem tak karana? Ty jesteś karana? Zdejmij ze mnie te robale, błagam cię! Wiem, mam pewien pomysł. Mały odkurzacz uratuje Kate. Dzięki. Ojej, został jeszcze jeden robak. Gdzie? Który? Tuż nad ustami. Oj, przegapiłam go, ale to nie szkodzi. Kate, puść odkurzacz. Przestań go całować. Robota skończona. Brawo ja. Ojej. Kate, powinnaś zobaczyć swoje usta. Wyglądasz jak kaczka. Nabijanie się z problemów innych nie jest śmieszne. Za karę będziesz musiała dojeść robaki. Co ty zrobiłaś? To straszne, ohyda. Zabierzcie to ode mnie. Fu. Lepiej zobacz, co czeka na ciebie w sejfie. Już sprawdzam. Tu jest jakaś mikstura. Mam nadzieję, że dzięki niej będę najpiękniejszą dziewczyną na świecie. Jakieś dziwne uczucie. Ojej, co się ze mną dzieje? Pomóżcie mi! Wciągnijcie mnie na górę! Jaka ja jestem mała! Podnieście mnie! Jaki słodziak z ciebie! Mam ochotę cię pogłaskać. Ojej! Jestem teraz najmniejszą dziewczynką na ziemi. To nawet fajne. Na przykład teraz popyt Kate jest dla mnie zwykłą trampoliną. Jaka ty jesteś słodka. Naprawdę chcę cię pogłaskać. Auć, to boli! Zobacz, co zrobiłaś z moim palcem. Musisz za to zapłacić. Kate, ty też chcesz zobaczyć, jak mała dziewczynka walczy z robakiem, prawda? Uważam, że to będzie bardzo zabawne. Dalej, Julie, wierzymy w ciebie! Mam nadzieję, że jej się uda. A masz! A masz! Tak, dowal mu! Dowal mu! Niezwyciężona Julie znów wygrała! Julie, gratuluję, dałaś czadu! Dziewczyny, wszystko dzięki waszemu wsparciu.
Co tym razem na mnie czeka? O nie, na pewno nie będę jadła surowego mięsa. Dziewczyny, sorry, ale to już za wiele. Oto talerz dla ciebie i smacznego. Ale jesteście okrutne. To nie jest mięso, to jakaś guma. Nie można się w to nawet wgryźć. Mam już dosyć. Nóż i widelec powinny ci pomóc. Więc jedz. Oj, chyba troszkę przesadziłam. Teraz mogę zjeść nawet talerz. Dobra. Fu, to mięso powinno być usmażone. To chore, żeby jeść je na surowo. Po jednym kęsie robi mi się niedobrze. Nie mogę już dłużej wytrzymać. Julie, lepiej otwórz swój sejf. Sprawdźmy. To ciekawe. Co to jest? Magiczna różdżka? Super! Ciekawe, jakie zaklęcia potrafi wykonać. I skąd mam wiedzieć, o co z nią chodzi? Po prostu nią pomachaj. A! To boli! Chyba się nauczyłam. Prawie mnie spaliłaś. Zobacz, co zrobiłaś. Nie wstyd ci? To różdżka, nie ja. Ojej. Jest nieprzewidywalna. Połóżmy ją lepiej na stole, zanim wszyscy ucierpią. Kate, czas, żebyś ty otworzyła sejf. Dobra, nie mogę się doczekać, żeby zobaczyć, co jest w środku. A w środku jest coś pysznego. Lody, daj nam spróbować. Ręce precz, mam tylko jeden kubełek, nie mam za dużo lodów, więc są moje. Taka łyżka nie nadaje się do jedzenia, potrzebuję czegoś większego. No to jedziemy. Nie ma nic fajniejszego niż lody. Daj nam chociaż polizać. Nie, zapomnijcie o tym. Chciwuska. Kate, co ci się stało? Jesteś trochę sztywna. Wiem, jak ją uratować przed całkowitym zamarznięciem. Różdżka mi pomoże.
Thank you.
Dziewczyny, bardzo wam dziękuję. Bez was zamieniłabym się w bryłę lodu. A teraz tylko płonę! Stop! Ja płonę! To świetna okazja do usmażenia mojego mięsa. Zamiast surowego badziewia zjem pyszne steki.
W samą porę, bo zdążyłam zgłodnieć. Kate, twoja płonąca głowa mnie uratowała. Pyszne. Zrobiłam naprawdę smaczne danie. Dzięki, Kate. Czas sprawdzić, co tym razem czeka na mnie w sejfie. Wow, wszyscy kochają Nutellę. Nie jestem wyjątkiem. Zobacz, co zrobiłaś. Nie ma problemu, zaraz to sprzątnę. Auć, boli! Przestań we mnie rzucać śmieciami. Nie zrobię tego więcej. Jedyne, co będę od teraz robić, to jeść pyszną Nutellę. Julie, a ty nie masz nawet co marzyć o czekoladowym kremie. Mimo wszystko zdążyłam go spróbować. Jacy wszyscy są chciwi. Ale ja też złapałam kropelkę. Pyszności! Ojej, dziewczyny, mam problem. Moja ręka utknęła w słoiku. Pomóżcie mi ją wydostać. Czego się nie robi dla przyjaciółki? Nawet bardzo chciwej. No dalej, ściągaj to! Jeszcze trochę. No w końcu. O, w słoiku zostało nawet trochę kremu dla nas. Bardzo dziękuję za pomoc. Już zaczynałam myśleć, że będę musiała chodzić z tym słoikiem. O, tu jeszcze trochę zostało. Kate, co tak siedzisz? Otwieraj sejf. On nie pachnie zbyt dobrze. O nie. W środku czeka na mnie kawałek paskudnego i bardzo śmierdzącego sera. Dziewczyny, to mnie przerasta. Myślę, że Julie i ja możemy ci pomóc. Oczywiście pomożemy ci włożyć ser do buzi. Oj, nie czuję się najlepiej, dziewczyny. To było obrzydliwe. Prawie zwymiotowałam. Julie, a co jest w twoim sejfie? Też jestem ciekawa. Ojej, to portal! Jesteśmy wolne! Zaczynamy? Ja pierwsza. Ojej, czekolada! Super! Ale co się z nią stało? Jak mam ją zjeść? Jest całkowicie roztopiona. Nie zazdroszczę ci. Muszę pilnie coś wymyślić i mam pomysł. Wiem, jak zjeść moją czekoladę. Potrzebuję lodu i nożyczek. Najpierw troszkę spróbuję. Pyszna. Jeśli wyleję płynną czekoladę na lód, zastygnie i będę mogła ją bezpiecznie zjeść. Fajnie jest malować czekoladą. Ekstra mi wyszło, co? Już mi ślinka cieknie. Spróbuję. Pyszka. Co tak patrzysz? Zjadaj swoje danie.
Zamrożona czekolada? Poważnie? Jest cała w lodzie. Tak lepiej. Zobaczmy. Wygląda i pachnie smacznie. Ale jest jak kamień. Jak mam ją zjeść, skoro nie mogę jej nawet ugryźć? No dalej! Złam się szybko! Dobra, spróbuję polizać ją jak rożek lodów. Będziesz ją jadła tak całą wieczność. Dobrze, że mam roztopioną tabliczkę czekolady. Mogę zrobić z niej dowolny kształt, a potem go zjeść. Mogę być pierwsza? Nie, bo ja. No dobra. Zamrożony gofr? Oczywiście, że lubię gofry, ale nie mrożone. Jest twardy, jak skała. Ty co masz? Sprawdźmy. O tak, co za szczęście. Mam gotowego aromatycznego gofra. Pyszności, nie mogę się doczekać, żeby go zjeść. Ojej, jest za gorący. Moja ręka jak piecze. Marie, trzymaj mojego gofra. O, już lepiej, dzięki. Ale jak mam zjeść gofra, skoro jest taki gorący? Mam pomysł. Dzięki temu się nie pobrudzę. Jeśli zjem go widelcem i nożem, to będę miała czyste ręce. Spróbuję. Na wszelki wypadek jeszcze podmucham. Pyszności! Co ty robisz? Głupi gofr, no dalej połam się!
Oh my God.
Hurra! Może w kawałkach uda mi się go zjeść. Nadal jest twardy. Nie da rady go ugryźć. Dobra, w ogóle nie będę tego jadła.
Okay.
Nie smuć się mi, daj spokój. Przestań. Zobacz, mojego gofra starczy i dla ciebie. Częstuj się. Razem? Dawaj. Wow, gorąca czekolada z marshmallow. Uwielbiam to. Ale któraś z nas ma zimną porcję. Sprawdźmy to. Dlaczego nie mogę wbić słomki? To znaczy, że ja mam gorącą czekoladę. To niesprawiedliwe. Moja jest tak zimna, że nawet się nie leje. Jak mam to wypić? No dobra, będę lizać. Jakie dobre! Smakuje jak lody. A ja miałam farta, dostałam miękkie i słodkie pianki.
Yummy.
A czekolada? Auć, jest bardzo gorąca. Nie mogę wziąć kubka. Co robić? Wiem, mogę pić w rękawiczkach. Wtedy moje ręce nic nie poczują. Wspaniale. Pyszności. A ty liż sobie lody.
Oh. Hey!
Dlaczego ty jesteś pierwsza? Może razem, co? 3, 2, 1. Makaron, super. Ale ekstra. Czekaj, czy on jest zamrożony? Nie mogę nawet wyjąć pałeczek. Kurczę, dałam radę, ale wcale to nie wygląda lepiej. Masz pecha. A ja zjem pyszną przekąskę. Władam pałeczkami jak ninja. Więc spróbujmy.
O tak. Ojej! Moje usta płoną! Uważaj, nie mogę się kontrolować! Wiem, jak roztopić mój makaron. Pomóż mi trochę, Mia. O tak, teraz ja też mogę zjeść moje danie. Uff, jest o wiele lepiej. Ten makaron jest zbyt ostry. Dzięki za pomoc. Teraz ja coś zjem. Jakie pyszne. Oj, chyba zupełnie zapomniałam o manierach, przepraszam. Ej, bitwa na palce pokaże, kto będzie pierwszy. Nie pokonasz mnie. Jeszcze zobaczymy. O tak, wygrałam. Pogódź się z tym. Co to, roztopiony lizak? Jak mam to zjeść?
Okay.
No dobra. A ty co masz? Ojej, a ja mam całego lizaka. Nie mogę się doczekać, żeby go spróbować. Ojej, przykleił mi się do języka. To bolało.
Bingo!
Ale wiem, jak ponabijać się z Mii. Gdzie są moje rekwizyty? Wspaniale. Mija, pomóż mi, lizak jest tak zimny, że przymarzł mi do języka. Co robić? Dalej, dalej, trzymaj się chwileczkę. Udało mi się. Twój język jest wolny. Co? Wyrwałam ci język.
What?
Głupi żart. Lepiej zajmę się moim przysmakiem.
Bingo!
Mam pomysł. Nadmucham bąbelki z tego karmelu. To jest świetne. Jestem w tym naprawdę dobra. Bąbelki są nierealnie pyszne. Mogę? Miałaś wystarczająco dużo zabawy, spadaj. Niech zdecyduje los, okej? Nożyce wygrałam.
Hey!
Ej, ja pierwsza. Ciekawe, co tam jest. Nuggetsy, mniam. Nie mogę się doczekać, żeby ich spróbować. Jakie gorące! O, już lepiej. Jakie pyszne. Co za uczta. Zajmij się teraz swoim daniem. No w porządku. Mrożone nuggetsy, jak ja je zjem? Nie mogę nawet otworzyć opakowania. Pomogę ci. Patrz. Proszę, trzymaj. Wielkie dzięki, mogłaś tego nie otwierać. Dobra, spróbuję. Aj, są jak skała. Ale można je przecież rozgrzać. Mam tu akurat prostownicę do włosów. Spróbuję jej użyć. Ciekawe, jak długo jeszcze trzeba czekać. Co za zapach? Gotowe! Chyba zadziałało. Nuggetsy są usmażone.
Mmm, yummy.
Pyszności! Jestem geniuszem.
Nie mogę się doczekać, żeby zobaczyć, co tam jest. O, patrz! Zaraz się dowiem, co mam. Pizzę! Ej, to było niesprawiedliwe. Nie mogłam wytrzymać. Uwielbiam pizzę. Jak pysznie wygląda. Rewelacja. Teraz twoja kolej. Dobra, nie jestem pewna, czy też dostałam coś smacznego.
Yummy.
Pizza. Ale mrożona. Tak jak myślałam. Dobra, spróbuję.
P.U.
Aj! Moje zęby! I co mam z nią zrobić? Jak ją zjeść? Nie mogę nawet oderwać kawałka. Chyba mam pomysł. Pozwól, że ci troszkę pomogę. Proszę bardzo. Gryź i żuj. Myślę, że zadziałało. Super, dzięki. Oj, chyba przesadziłam.
Oh my God.
O nie! Mój ząb! Co ja mam teraz zrobić, głupia pizza z kamienia? Wiem, co cię pocieszy. Cieplutka pizza, częstuj się. Tylko uważaj tym razem.